Hej, energia na dziś, na dzień trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wybieramy codziennie z, z kart Tarota oraz kart wyroczni i witam się z Wami serdecznie na moim kanale, na kanale Tarocistki Iris. Ale sprawdźmy, co chcą powiedzieć karty na dzień trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, co nas wiedzie, co nas prowadzi, jaka jest energia, jaka jest też główna karta tego dnia dla wszystkich. <clears throat> Słuchajcie, dobra, mamy dzień energii księżyca, tak? Będzie to dzień, w którym możemy wykorzystywać naszą podświadomość. Bądźmy rozważni, bądźmy rozsądni, bądźmy ostrożni w tym wszystkim, tak? Ale może być tak, że trudności, które się pojawią, mogą być do przeskoczenia, mogą być do przejścia. Należałoby to też wszystko przeanalizować gdzieś w ciszy, w głębi samych siebie. Jakieś ważne doświadczenia, słuchajcie, mogą w tym dniu zaistnieć. Także jeżeli coś będzie się działo, warto byłoby zwrócić na to uwagę, warto by rozważnie do tego podchodzić, nie rzucać się na głęboką wodę. A może być taki dzień z jakimiś przełomowymi momentami w tym życiu, tak? Może być tak, że spotkamy jakąś osobę, słuchajcie, która bardzo dużo zmieni w naszym życiu. Możemy planować jakieś bardzo ważne zmiany, może w ogóle zmieniamy własne poglądy. Jeżeli chodzi o finanse, uwaga na jakieś ryzyko, słuchajcie, jakieś um, nie wszystkie rzeczy, które widać od razu, mogą być jakieś ukryte, natomiast mogą pojawić się jakieś nowe pomysły, nowe e, koncepcje, um, nowe rzeczy w naszym życiu, ale tak jak powiedziałam, warto zwrócić uwagę na to, co się wokół tego wszystkiego będzie zadziewało. Jeżeli chodzi o miłość, może być delikatna zazdrość. Uważajcie na jakieś zamieszania w tym uczuciowym momencie tego dnia, bo gdzieś może się to tutaj um, kręcić. Jakaś niestabilność, jakieś niepewne plany, jakieś tajemnicze sprawy też tutaj mogą zaistnieć, dlatego warto byłoby też rozmawiać. Um, przyjrzyjcie się niektórym rzeczom, nie wskakujcie od razu na głęboką wodę, warto byłoby się tutaj lekko zastanowić. Używajmy w tym dniu też, moi drodzy, naszej intuicji, ona naprawdę może nam dużo, dużo podpowiedzieć. A radą jest, byśmy wsłuchiwali się właśnie w naszą podświadomość, byśmy szukali odpowiedzi w naszych snach, bo naprawdę bardzo dużo rzeczy do nas przychodzi odgórnie, więc zwróćmy na to uwagę. Mamy energię, słuchajcie, tak? Mamy um, w tym dniu w ogóle jakieś poczucie pewnego strachu, jakiejś tajemnicy. Może być tak, że odczuwamy pewien lęk przed pewnymi rzeczami, które w tym dniu mogą zaistnieć i to wewnętrznie nam świadomość podpowiada. Dlatego zwróćmy na to uwagę, bo może tak być, że warto byłoby z tego po prostu skorzystać. Gdzieś ta podświadomość będzie nam pomagała, więc warto na to po prostu popatrzeć. Zobaczmy, słuchajcie, kartę dopowiadającą zatem do naszej głównej karty dzisiejszego dnia. Dobra, okej, słuchajcie, jest to karta dziewczyny porannej rosy. Mamy, mamy swoją świadomość, jesteśmy energią niesamowitą, ale w głębi nas, w głębi siebie czujemy dzisiaj lekki strach. I właśnie ta karta też o tym mówi, że stoimy, jesteśmy zdecydowani, jesteśmy um, silni, mamy pewien dyskomfort, jeżeli chodzi o energetykę, bo mamy lęk, możemy mieć te złe um, przeczucia, słuchajcie, tak? Uwaga na iluzje, jeżeli w tym dniu gdzieś się jakieś pojawiają, warto na to zwrócić uwagę. Natomiast my jesteśmy zdecydowani do tego, żeby stawić czoło temu wszystkiemu, że potrafimy zawalczyć o siebie, że potrafimy podnieść też pewne rzeczy i ruszyć z tym wszystkim do przodu, tak? Mamy strach, może być jakiś potężny, słuchajcie, ale damy sobie z tym wszystkim radę, bo jesteśmy mocni. W ogóle powinniśmy dzielić się własnymi uczuciami, z własnymi zmartwieniami, z jakąś pewną osobą, która będzie nas w tym dniu wspierała i, i ona też nam pomoże pewne elementy naszego życia tak jakby wyrzucić, tak? Dajmy sobie na to pozwolenie, bo niektóre złudzenia, które być może gdzieś się pojawiają, mogą nie być dla nas. Warto byłoby w tym dniu skorzystać z pomocy i rady pewnej osoby, która może nam podpowiedzieć, słuchajcie, może nas przeprowadzić w tym dniu, więc zwracajmy na to uwagę, a, a będzie raczej dobrze. Wykorzystujmy nasz intelekt, wykorzystujmy w tym dniu naszą podświadomość i przejdziemy to wszystko do przodu. Zatem, moi kochani, życzę Wam w tym dniu samych cudowności. Pozdrawiam, Iris. Pa, pa, pa.